Wielka złość Twardka. Twardek, potężny kamienny żółw, miał pasję, o której wiedziało niewielu. W swojej cichej jaskini, z dala od innych, uwielbiał rzeźbić w miękkim lipowym drewnie. Godzinami z niezwykłą cierpliwością tworzył małe, przepiękne figurki leśnych zwierząt. Pracował właśnie nad swoją najtrudniejszą rzeźbą, maleńką, delikatną wiewiórką z puszystym ogonem. Do wyrzeźbienia ostatniego, najmniejszego szczegółu, małego pazurka na łapce, potrzebował specjalnego, bardzo ostrego kamyczka. Niestety, jego stary kamyczek właśnie się stępił. Twardek spróbował raz, drugi, ale drewno nie chciało się poddać. Spróbował mocniej i stało się. Kamyczek ześlizgnął się i ułamał wiewiórce cały ogon. W jednej chwili coś w spokojnym, łagodnym Twardku pękło. Z jego gardła wyrwał się głęboki, pełen frustracji ryk. Wpadł w szał. Rzucił zniszczoną figurkę o ścianę, a ta rozpadła się na kawałki. Potem, nie panując nad sobą, zaczął zrzucać z półek wszystkie swoje inne piękne rzeźby. W jego jaskini rozległ się trzask łamanego drewna. Właśnie wtedy do jaskini zajrzał miś Jaś, niosąc Twardkowi słoiczek miodu. Stanął w wejściu, sparaliżowany widokiem. Jego wielki, spokojny przyjaciel niszczył wszystko wokół siebie, a jego oczy płonęły ze złości. Jaś nigdy nie widział czegoś podobnego. Wycofał się cichutko, żeby nie oberwać latającą w powietrzu figurką jeża. Po kilku minutach hałas ucichł. Jaś ostrożnie zajrzał do środka. Twardek siedział na środku jaskini, otoczony połamanymi szczątkami swojej pracy. Jego potężne ramiona drżały, a z oczu płynęły mu wielkie, powolne łzy. Wszystko, wszystko zniszczyłem, wychrypiał, patrząc na Jasia z ogromnym wstydem. Byłem taki zły, ta złość była jak potwór. Jaś wszedł do środka i usiadł obok przyjaciela. Nie mówił nic, po prostu był obok, aż Twardek się uspokoił. Złość nie jest potworem, Twardku, powiedział w końcu cicho Jaś, podnosząc z ziemi ułamaną nóżkę drewnianego zajączka. To tylko wielka siła. I tak jak wielka siła twoich mięśni może przewrócić drzewo, tak samo wielka siła złości może niszczyć. Ale co ja mam z nią zrobić? Zapytał Twardek. Przychodzi i zabiera mi rozum. Może, może nie trzeba z nią walczyć, zastanowił się Jaś. Może trzeba jej dać jakieś zadanie do wykonania. Jaś wyszedł z jaskini i po chwili wrócił, ciągnąc za sobą wielki, sękaty korzeń, który blokował ścieżkę od wielu tygodni. Nikt nie mógł go ruszyć.
Następnym razem, gdy poczujesz, że nadchodzi ta wielka, gorąca siła, powiedział Jaś, nie rzucaj swoimi rzeźbami. Wyjdź na zewnątrz i spróbuj rzucić tym korzeniem. Albo popchnij ten wielki głaz. Daj tej sile jakąś ciężką pracę do wykonania, zamiast niszczyć piękne rzeczy. Twardek patrzył przez chwilę na korzeń, a potem na swoje połamane figurki. Powoli zaczął rozumieć. Jego złość nie była zła, była po prostu energią, której użył w zły sposób. Od tego dnia Twardek nauczył się rozpoznawać nadchodzącą złość. Gdy czuł, że w środku zaczyna mu bulgotać, wychodził z jaskini i szedł do kącika złości, który urządził razem z Jasiem. Było tam kilka wielkich pniaków do przetaczania i ciężkich kamieni do pchania. Twardek z rykiem dawał upust swojej sile, a gdy złość mijała, wracał spokojny do jaskini, by ze zdwojoną cierpliwością zacząć rzeźbić od nowa. Złość nie jest czymś złym, czego trzeba się wstydzić. To potężna energia, która drzemie w każdym z nas. Zamiast pozwalać jej niszczyć to, co kochamy, możemy nauczyć się kierować ją na coś innego, na ciężką pracę lub trudne zadanie. Możemy sprawić, by nasza złość budowała, a nie burzyła.